Nagranie 16 na 1 na 94. Ofiara lat 27.
Gdzie... Kim pan jest?
Wszystko spierdoliłeś.
Ale co spierdoliłem? Gdzie jestem?
Nagranie 17 na 1 na 94. Ofiara 27, 28 ran kłutych. Od początku jedziesz.
Gdzie? Ja nic nie pamiętam.
Zabrałeś ją do lasu.
Nie, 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 ja ją tam znalazłem. Znalazłem już taką.
Znalazłeś ją martwą?
Nie, żywą, żywą, żywą znalazłem i zacząłem uwalniać.
Gdzie? Zajebałeś ją, nie pierdol! Ale najpierw ją przywiązałeś.
Nie, ja chciałem ją uwolnić z tych więzów.
Czym? Jak?
Nożem. Nożem chyba.
Tym, którą ją potem dziabałeś?
Nie, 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 ja nie, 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 nie.
A jak ty się uwolniłeś? Założyłeś jej na twarz opaskę, zanim ją zajebałeś.
Nie, ja zdjąłem jej opaskę z oczu.
A skąd ten nóż?
Nóż, ja nim się
Się sama kurwa uwolniła? Skąd miałeś nóż?
Nie wiem, to...
Nie pamiętasz swojego małego pedalskiego nożyka? Gdzie go skitrałeś? Sprawdziłem wszędzie, nawet w majty ci zajrzałem, kurwa. Gdzie go schowałeś?
Ja nic nie pamiętam. Ja nic nie zrobiłem. Ja ją na chwilę tam zostawiłem.
Ja nic nie pamiętam, nie pamiętam.
To co, ona sama się uwolniła? Cud nad cudy, kurwa!
Ale ja nie wiem, skąd ten nóż, jak...
Wszędzie sprawdziłem, kurwa. Wszystko mi spierdoliłeś!
Tam stał taki facet jeszcze.